Cześć! Często mam problem z tym, co powiedzieć w tych wstępach do filmów, żeby zdobyć Waszą uwagę, więc dzisiaj po prostu od razu przejdziemy do podsumowania pierwszego konkursu w tym sezonie na polskiej ziemi, pierwszego weekendu w sumie, pierwszych konkursów Pucharu Świata w Wiśle. Odbyły się aż 4 konkursy, to był taki czterodniowy maraton, oczywiście 2 kobiet, 2 mężczyzn, wszystkie indywidualne i zaczniemy sobie od tego pierwszego, czwartkowego. Naprawdę rewelacyjny pomysł robić konkurs kobiet w środku tygodnia. Frekwencja zresztą mówi sama za siebie, no bo tam mam wrażenie, że nie było nawet 100 osób, jak zauważył Wiktor Marczuk, <laughs> chyba więcej dziennikarzy w tej strefie mieszanej czekających na Annę Twardosz niż kibiców przed skocznią. Wygrała Anna Odine Strøm i to jest sytuacja ciekawa, bo Anna Odine Strøm wygrała po raz pierwszy od 2023 roku i to od zimy, a nie jesieni 2023 roku. Skakała 127 i 124 metry i wygrała dość zdecydowanie, ponad 5 punktów, 5,1 nad drugą Abigail Strate. Strate, która tak już mam wrażenie przyzwyczaja do tego, że ona gdzieś tam często uzupełnia podium, ale nie ma jeszcze zwycięstwa w tym sezonie. Bodajże tak się cały czas czai z tych drugich, trzecich miejsc. No ona miała kapitalny drugi skok, 131 metrów, najdłuższy skok w konkursie zdecydowanie, pierwszy nieco słabszy, 117. Trzecia natomiast Nozomi Maruyama. Maruyama, która mam wrażenie być może troszeczkę już puchnie, ta dominatorka absolutnie pierwszej części sezonu tutaj już nie zdołała wygrać, choć jeszcze niedawno czyniła to z gigantycznymi przewagami nad pozostałymi rywalkami, w tym nad Niką Prevc. A dlaczego nie ma tu Prevc? No zaraz o tym powiem. Maruyama dwukrotnie po 121 metrów, duża strata do zwyciężczyni, no bo tutaj ponad 9 punktów. Nie ma Niki Prevc, a to dlatego, nie dlatego, że znowu poszło jej słabiej, tylko dlatego, że ona po wygranych najpierw kwalifikacjach została zdyskwalifikowana za zbyt długie narty o 1 centymetr. I to jest w sumie kolejna taka pechowa sytuacja, kolejna taka wpadka Prevc w tym sezonie. Ja mam wrażenie, że ona jest coraz bliżej tej swojej optymalnej, może dominatorskiej nawet formy, też właśnie biorąc pod uwagę, że tutaj Maruyama już nie była tak mocna. No ale tu trochę punktów straciła, w kwalifikacjach już jej tutaj przyznano żółtą kartkę, w konkursie jej nie było. Dalej Traserud, Eder, Freitag, Takanashi, Seto, Wodan i Kvandal. Z naszych biało-czerwonych jedna w 30, a nawet w 20 zamknęła drugą dziesiątkę Anna Twardosz po skokach na 106,5 i 116 metrów. Mówiła Anna, ona tu miała świetny skok jeden treningowy na 7. miejscu skończony, że trochę, oczywiście cieszy się, że Może tutaj uczestniczyć w Pucharze Świata na własnej ziemi, ale trochę wywołało to taką dodatkową tremę, to, że rodzina była zebrana na trybunach, trochę nie poradziła sobie z tym takim dodatkowym obciążeniem psychicznym, no ale jeśli nie radzi sobie z obciążeniem psychicznym, a i tak zajmuje 20. miejsce, no to myślę, że naprawdę jest dosyć dobrze, jest to dobry znak. Słabiej niestety Pola Bełtowska, która też na treningach się kręciła koło tej 30, no tu 37, 101 metrów, a Nicole Konderla-Juroszek odpadła na etapie kwalifikacji, nie udało jej się zakwalifikować do zawodów. Następnego dnia nastąpił rewanż skuteczny Niki Prevc i to jak skuteczny? Bardzo duża przewaga nad rywalkami, ponad 12 punktów nad drugą Niką Wodan, koleżanką z drużyny. Fajny poziom, 128 i 130 skakała Prevc, Wodan 126 i też 130 w drugiej serii, więc no, pojawiło się kilka takich dłuższych skoków właśnie w okolicy 130 metrów. Podium uzupełniła Norweżka, ale już nie Strem, a tym razem Eirin Maria Kvandal, 128 i 126 metrów, no tu już ponad 20 punktów straty do Niki Prevc, Maruyama czwarta. Jak tak też sobie spojrzymy na to, że 22 punkty straciła, no to no ciekawe, czy tutaj ta skocznia jej tak nie podpasowała, czy rzeczywiście trochę puchnie ta pierwsza dominatorka tego sezonu, no wciąż ma przewagę oczywiście w klasyfikacji generalnej, ale no zobaczymy, co będzie dalej. Tutaj dziesiątkę uzupełniły Reich, Strem, Eder, Takanashi, Freitag i Abigail Strate. Tym razem zamknęła czołową dziesiątkę, tym razem nie na podium. Tak z takich zawodniczek, które jeszcze warto wyróżnić oprócz Polek, to Ping Zheng, Chinka, która naprawdę dobrze tu skakała. Ona w pierwszym konkursie była gdzieś w czołówce ścisłej w pierwszej serii, nie wiem czy nie siódma, gdzieś w takich okolicach. Drugi skok trochę jej słabszy wyszedł, no ale generalnie tu znowu dwukrotnie powyżej 120 metrów, 13. miejsce. No fajnie, fajnie, jest to taka egzotyczna, jest to taki egzotyczny akcent. Ja zobaczę, ile ma lat Zheng w ogóle. Ona jest chyba młoda, tak, ona jest, a to jest moja równolatka, 20 lat ma Ping Zheng, 1 stycznia urodzona. I ona, słuchajcie, w tym sezonie pierwszy raz w ogóle punktuje w Pucharze Świata. Ona wcześniej nie miała żadnych zdobyczy, z tego co widzę. Ona w ogóle w sezonie 22-23 ostatnio startowała, a rok temu tylko w interkontynentalnym pucharze. A naprawdę świetny poziom, bardzo, bardzo duże zaskoczenie. No i tak jak mówię, zawsze fajne są takie akcenty egzotyczne. Twardosz tym razem dwa razy po 117,5, 17 lokata. Zabrakło niestety znowu Poli Bełtowskiej metrów 110, 34 miejsce. Szkoda, szkoda, bo myślę, że też tak patrząc na te skoki treningowe był tutaj potencjał na to, żeby zrobić to top 30, no ale jeszcze będzie nie jedna okazja. No i dobra, przechodzimy do konkursów mężczyzn, a tutaj dominator był jeden i był to Domen Prevc w pierwszym konkursie. No to jest właśnie to, o czym ja mówiłem już przed sezonem, że Domen Prevc to jest taki człowiek, którego oglądanie w szczycie formy, w jego szczycie formy jest po prostu czystą przyjemnością, jest czymś świetnym. Są skoczkowie mniej ekscytujący w swoim prime i bardziej ekscytujący. I tak jak Kraft, on miał oczywiście kilka takich bomb, ale no kojarzy się bardziej z takim rzeczywiście, że jest świetnym stylistą i na tym zyskuje, że często te jego wygrane, no nie aż tak minimalne, jak się mówi. Myślę, że wielu kibiców przesada, no ale to nie jest taki gość jak na przykład Schlierenzauer, tak, który potrafił bić rekord za rekordem skoczni. No Domen Prevc to jest właśnie taki człowiek, że po prostu oglądanie go, jak jest w formie, to jest naprawdę fantastyczna sprawa. Nigdy nie wiadomo, co on tutaj będzie w stanie zrobić, no bo w pierwszej serii tylko Ryoyu Kobayashi skoczył 130, to było 130,5, a Domen 136 metrów przyłożył. On wygrał, tak, 136 i 130 metrów, przewaga to jest 6,8 nad drugim Filipem Raimundem. No Raimund, kolejne podium w tym sezonie jest dobitne potwierdzenie, że rzeczywiście wyrósł na lidera niemieckiej kadry. Mi on dawał trochę klimat Konstantina Schmida na początku, taki gość, który z jednej strony jest na pewno dużym talentem, gdzieś tam się wyróżnia w tej swojej kategorii, na przykład U23, ale ma problem z przebiciem pewnego poziomu, tak jak Konstantin Schmid. No wydawało się, że gość musi zaraz odpalić, bo tam w wieku 20, nie wiem, 20 lat jakoś bardzo wcześnie, 19 może nawet już stawał na podium w Rasnowie, no ale później się zderzył ze ścianą i długo skakał na takim poziomie przeciętnym, aż powoli sobie w dół ta jego forma leciała i wypadł ze składu. I dzisiaj już mało kto o nim w ogóle pamięta. Raimund też miał problem, no jakby w pewnym momencie miał problem z przebiciem się przez tę ścianę, ale tutaj mu się udało. Naprawdę bardzo, bardzo fajny początek sezonu. Trzeci Ryoyu Kobayashi, 130,5 i 123 metry. No Kobayashi wciąż tak na spokojnie, myślę, że to jeszcze nie jest pełnia jego potencjału. Dalej Lanišek, lider klasyfikacji generalnej jeszcze wtedy. Piąty Hoffmann, kolejny fantastyczny występ Hoffmana, no do tego już się trzeba przyzwyczajać. Tschofenig, Sundal, Embacher, Nakamura i Foubert. No Nakamura, naprawdę, naprawdę coraz lepsza ta jego forma i stabilna bardzo jak na niego. No i Valentin Foubert to już w ogóle, naprawdę, no ta ruka niby loteryjna, ale widać, że to piąte miejsce to nie był do końca przypadek, bo świetnie skakał tutaj w Wiśle Valentin Foubert. On był bodajże trzeci w kwalifikacjach jeszcze, więc no super, mega rośnie Francuz, to mi daje i on, i Władimir Zografski, który był tu 11, trochę mi przypominają Savoie z sezonu 16-17. To był tylko, że to był taki jego last dance. Foubert jest wciąż młody, ale tak, bardzo fajnie, że zaczynają się tutaj coraz odważniej przybijać do czołówki. Zografski, 11 miejsce, no to już jest od pewnego czasu skoczek na regularną czołówkę. Dalej Zajc, Nikaido, 14 Piotr Żyła najwyżej z Polaków, obudził się tutaj. Mówił, że popełnił jakieś błędy w podejściu do tych skandynawskich konkursów, że to taka ciekawa wypowiedź, że ten konkurs w Ruce przegrał już w Lillehammer.
Wiemy, że u niego ta kwestia, ta sfera mentalna jest niezwykle ważna i to jest w ogóle coś fascynującego, do jakiego stanu potrafi doprowadzić się Piotr, takiego skupienia, jak on to mówi, takiego po prostu pięknego stanu, kiedy jakby wchodził w trans po prostu i mu wszystko wychodzi i w niedzielę ponoć do takiego stanu się doprowadził, ale o tym jeszcze pogadamy. 15. Kytosaho. Bardzo ciekawa jest forma Niko, bo tutaj kolejne potwierdzenie, że też ta Ruka to nie był przypadek, to nie była tylko kwestia loterii. No a przypomnę, że on nie zaczął sezonu w kadrze na Puchar Świata, tylko zaczął Valto, który ani razu nie przeszedł na razie kwalifikacji, więc jest to ciekawe. Dalej Herl, Paszke. Herl w ogóle to jest straszne rozczarowanie na razie. I mam wrażenie, że to czy raz, że ta forma chyba zjechała od lata, że może nie trafił po prostu z formą na zimę, tylko ten swój szczyt miał gdzieś na przełomie lata i jesieni. Ale przede wszystkim, no ja mam wrażenie, że tutaj też to jest trochę kwestia głowy, bo on miał konkursy, kiedy czy skoki treningowe, czy jakieś kwalifikacje, czy ten mixed w Lillehammer, kiedy był bardzo mocny, a potem przychodzi walka o punkty i jest po prostu dużo gorzej. Dalej Paszke, Lindvik, Kolbe, Aalto, Granerud, Schuster. Schuster, proszę Państwa, wskoczył do składu tutaj kosztem Ortnera na dłużej, jako rezerwowy tutaj za Krafta, dlatego że Kraft pojechał do Austrii towarzyszyć swojej żonie Marisie przy narodzinach dziecka. No i Schuster pojechał do Wisły i Ruki i skorzystał ze swojej szansy. Dalej Forfang, Fettner, Tomasiak 25, Kubacki 26, Mizernych, to jest ciekawe, 125 i 122,5 metra, trochę szczęścia do warunków, no ale ma Ilia swoje drugie punkty w karierze, Aigro, Koudelka i Bickner 30. Do biało-czerwonych zaraz przejdę, więc może na razie tak sobie po prostu omówię te wyniki, potem powiem, co się stało, bo to był naprawdę dramatyczny dla nas konkurs i taki, który zwłaszcza na polskiej ziemi po prostu nie powinien mieć miejsca. No ale to dobra, zaraz przejdę do tego polskiego segmentu, na razie po prostu o wynikach, a drugi konkurs no też wygrał Domen Prevc, 137 i 132 metry, fantastyczna forma, co tu dużo mówić, choć przewaga już dużo mniejsza, tym razem 90 punktów nad drugim Ryoyu Kobayashim, trzeci Filip Raimund. No nikt oprócz Domena tutaj rozmiaru skoczni nie przekroczył, ale padło kilka skoków powyżej 130-metrowych, dwa takie na przykład oddał czwarty Ren Nikaido. A dalej, słuchajcie, piąty Kacper Tomasiak. Zaraz do tego przejdę. To jest naprawdę bardzo duża rzecz. Szósty Zografski, no to już mówiłem, to się trzeba przyzwyczajać. Bułgar jest po prostu w super formie i już teraz jest albo bardzo blisko, albo już przebił dorobek ze swojego najlepszego sezonu pod względem zdobytych punktów, który miał miejsce, słuchajcie, 13 lat temu, 2012-13. Wówczas uważany był Zografski za wielki talent, później gdzieś to się zagubiło, potem wrócił do niezłej formy, no ale nie tak dobrej, na jakiego się zapowiadał. Siódmy Żyła, ósmy Lanišek, dziewiąty Hoffman, nie, sorry, Hoffman ósmy, ex aequo z Laniszkiem i dziesiąty ponownie Valentin Foubert, trzecia lokata w top 10 w tym sezonie Francuza. Ciekawe. 11 Nakamura, dalej Paszke, Czofenik, Kot na miejscu 14. Maciej Kot robi najlepszy wynik od marca bądź lutego 2018 roku. Lahti 2018, tak czy inaczej. Ja się nie spodziewałem, że on tak dawno nie był w top 15, ale no rzeczywiście, rok temu w Sapporo się nie przebił. A wcześniej ta jego forma była dużo słabsza. Kytosaho 15, dalej Forfang, Lindvik, Fettner, Granerud, Schuster, Herl, Kolbe, Sato, Deschwanden, Wąsek, Aalto, Stoch, Aigro, Naito z kolejnymi punktami i Witalij Kaliniczenko z kolejnym punkcikiem. Fajną formę złapał, 127,5 metra w pierwszej serii, dużo tam szczęścia do warunków, ale no tak jak mówię, to był wcześniej gość, który bardzo sporadycznie przechodził kwalifikacje. Tu regularnie przez nie przechodzi i drugi raz wchodzi do top 30, więc tutaj naprawdę nie ma przypadku. Co któryś skok Kaliniczence wyjdzie bardzo przyjemny. Poza top 30 na przykład Embacher, poza top 30 Timi Zajc, znowu Ortner, który no tutaj przegrał miejsce w składzie, przegrał miejsce w składzie też 39 Zniszczoł, 46 debiutant Klemens Joniak, jeszcze to warto wspomnieć tak z biało-czerwonych. No i dobra, przejdźmy sobie do tego polskiego segmentu, a tutaj polska kadra pokazała dwie twarze. Jak chodzi o kobiety, nie będę się jakoś bardzo rozgadywał. Wiadomo, że też mamy dużo mniej zawodniczek. Anna Twardosz skacze cały czas na takim równym, solidnym poziomie. Na pewno stać by ją było na jeszcze więcej, gdyby no, zeszła ta presja, gdyby udało się z większym spokojem podchodzić do tych konkursów, tak bazując na samych jej wypowiedziach, bo ja oczywiście nie próbuję zgadnąć, co jej w głowie siedzi, no ale tam porozmawialiśmy z nią kilka razy, ja miałem okazję być na miejscu. Pola Bełtowska, no to samo, ona trzyma pewien poziom, przechodzi przez kwalifikacje, ale na pewno byłoby ją stać, żeby tutaj zaatakować top 30, niestety się to nie udało. No a największe rezerwy z naszych zawodniczek pewnie ma Nicole Konderla-Juroszek, bo ona też kilka niezłych skoków oddała. Pewnie przy tych najlepszych jej próbach też byłoby ją na jakieś punkty stać, no a tu znowu dwukrotnie odpada w kwalifikacjach, niestety. No szkoda. Szkoda w mixtach, w Lillehammer i latem właściwie też pokazała, że potrafi skakać, to nie tak, że nie umie. Jak chodzi natomiast o Polaków, no to tak, pierwszy dzień, piątek zwłaszcza, ale sobota też, no to jakaś katastrofa. Słuchajcie, w piątek cała nasza grupa krajowa, Jakub Wolny, przepraszam, nie cała, bo Maciej Kot był jeszcze częścią grupy krajowej, ale Jakub Wolny, Adam Niżnik i Klemens Joniak odpadają w kwalifikacjach. Wolny absolutnie nie jest w formie na to, żeby teraz przechodzić kwalifikacje nawet. To widać, męczył się tu strasznie, drugiego dnia nawet, no czy właściwie to trzeciego, w niedzielę nawet nie wystąpił ze względu na jakiś drobny uraz, tak bodajże zapobiegawczo po prostu nie wystąpił. To nie jest żadna poważna kontuzja, chociaż też widziałem, że nie pojechał na Puchar Kontynentalny do Ruki, więc wiąże się to z jakąś pauzą. Koszmarna forma Wolnego. Trudno tak naprawdę powiedzieć, co się stało, że mamy do czynienia z aż takim zjazdem, no bo tu chyba nie można zrzucać winy na Problemy sprzętowe, a to też jest coś, co widzimy już od samego początku na Mistrzostwach Polski, bodajże był dziesiąty, gdzieś koło 10. miejsca, podobnie jak Paweł Wąsek wtedy skakał. W Pucharze Kontynentalnym też problemy z punktowaniem. Szkoda, no szkoda, bo Wolny też wcale nie jest stary, też w zeszłym sezonie pokazał, że naprawdę jest w nim dalej potencjał, no przecież potrafił na czołową dziesiątkę skakać, to nie była forma stabilna, ale potrafił. Klemens Joniak natomiast, no niestety znowu tutaj trochę powtórzył schemat, który widzieliśmy już w Grand Prix, czyli treningi no przyzwoite, takie, że to by jak najbardziej mogło dać taki pewny awans do konkursu. No a przychodzi ten ważny moment kwalifikacji i niestety prawdopodobnie trochę spięcia. Nie udało się przez te kwalifikacje przejść. No a Adam Niżnik tutaj generalnie słabiej od Joniaka, trochę lepiej od Wolnego. No i tak przechodząc stricte do konkursu tego pierwszego. Jeszcze przecież właśnie, bo nie, no to nie jest koniec tematu kwalifikacji, bo potem tak, Aleksander Zniszczoł odpadł w kwalifikacjach, więc tutaj też mam wrażenie, że zbiera niestety konsekwencje tej wypowiedzi z Planicy, ale nawet nie chodzi tu o hejt, nawet nie chodzi tu o to, że w oczach kibiców stracił, tylko że on sam sobie trochę niepotrzebnie nałożył moim zdaniem tą wypowiedzią presję i teraz być może, ja też tak jak mówię, wyrażam tylko swoje zdanie, nie musi tak być, ale trochę przytłoczony właśnie tymi wszystkimi bardzo negatywnymi opiniami z zewnątrz, tym, że poparł bardzo wprost zamienienie Thurnbichlera na Tomasiaka, no to przez to być może czuje, że musi coś udowodnić. No i tak jak ja uważam, że Zniszczoł chyba nie jest w jakiejś tragicznej formie fizycznie, miewa niezłe skoki na treningach, no to tutaj przyszedł znowu skok, który już coś znaczył i Aleksander, no nawet nie, że nie wchodzi do 30, odpada w kwalifikacjach, więc to jest ogromne rozczarowanie. No i jeszcze większym było to, że w kwalifikacjach odpadł Kamil Stoch. Przedziwny był to skok, tam go jakoś tak skręciło dziwnie po wyjściu z progu. Tak to wyglądało z podskoczni przynajmniej i nie udało mu się zakwalifikować. Taruka to był konkurs, którego nie ma co jakichś wielkich wniosków wyciągać, no ale tutaj niestety to jest kontynuacja takiego słabszego skakania. Nie był to Kamil Stoch z Lillehammer czy jeszcze z Falun. No tylko walka o punkty to już przypominało niestety tego Kamila Stocha z poprzedniego sezonu. W samym konkursie no dobrze skakał Piotr Żyła, 123,5 i 126,5 metra. Tomasiak zrobił swoje, zdobył punkty, 6 tutaj ich sobie dopisał, 122 i 123, Kubacki 26. No takie skakanie w okolice punktu K w najlepszym wypadku, niestety. No te duety w Predazzo pokazały, że dalej Kubackiego stać na coś więcej, tak się wydaje, ale niestety w sezonie. No to jest taki obraz Dawida Kubackiego jak w ostatnich dwóch sezonach. Maciej Kot 31, no i tutaj podobna sytuacja, można powiedzieć, że Też dobre treningi, dobre skoki kwalifikacyjne i przychodzi konkurs i jest 31, ale on to sobie nazajutrz odbił. I 34 Paweł Wąsek też dużo lepszy w treningach, nawet na jednym 13. Więc bardzo szkoda, że nie udało mu się tutaj zapunktować. Też duże rozczarowanie i generalnie tak można podsumować te zawody w wykonaniu naszych. Duże rozczarowanie. Nazajutrz natomiast Kacper Tomasiak po prostu odmieniony przyszedł na skocznię. Ja mam wrażenie, to widać na pierwszy rzut oka i on też to mówił wprost, to można z wypowiedzi wywnioskować, że ma super odbicie, ale jego mankamentem jest druga faza lotu i to tak wygląda sprzed telewizora, że go tam rzeczywiście tak jakby trochę stawiało. Nie wiem, jak to powiedzieć tak fachowo, ale może zrozumiecie, o co chodzi. Można odnieść takie wrażenie, że traci prędkość, że spada z dużej wysokości i że rzeczywiście dałoby się lepiej tę końcówkę wyciągnąć, że dałoby się tam jeszcze zyskać kilka metrów przy lepszej technice. I mam wrażenie, że w niedzielę te skoki Tomasiaka wyglądały po prostu inaczej, że tam jakby bardziej był... Ja będę używał strasznie takiego prostego języka, bo mówię, ja nie znam się na technice skoku, nie będę udawał, że się znam, bo ja mogę co najwyżej sprzed telewizora, czy nawet spod skoczni, ale jakieś takie sobie wnioski wyciągać, to jest tak naprawdę bardzo skomplikowana sprawa. Ale takie mam wrażenie, <laughs> że po prostu bardziej jakby do przodu był w tej końcówce na same, że już go tak nie wycofało właśnie, nie postawiło w tej drugiej fazie, no i efekty natychmiastowe. To generalnie nie dziwi tak na co dzień, jak jakiś skoczek z drugiej czy trzeciej dziesiątki wyskoczy sobie raz do pierwszej. Zwłaszcza przy odrobinie szczęścia. No ale tutaj cały dzień na poziomie czołówki. Kwalifikacje 9. miejsce, piąty po pierwszej serii 129,5 i piąty na koniec 125 metrów. Jestem bardzo ciekawy, jak będą wyglądały w jego wykonaniu kolejne konkursy, bo mam wrażenie, że no mógł tutaj nauczyć się czegoś, co sprawi, że odblokował poniekąd nowy poziom swoich skoków. Siódmy Piotr Żyła, drugi po pierwszej serii. Mówił później po swoim skoku, że no właśnie wszedł w ten swój taki stan piękny, porównywalny do tego, co było choćby w Oberstdorfie w 21 czy Planicy w 23, kiedy zdobywał złote medale Mistrzostw Świata. Ale w drugiej serii niestety było już trochę słabiej. Też powiedział, że może się trochę rozproszył, po prostu wkradł się w ten skok błędy. No ale i tak siódme miejsce na koniec. Szkoda, że nie udało się na tym podium stanąć. Ostatecznie duża strata do podium, bo tutaj około 8, ponad 8 punktów. No ale świetny konkurs i też pokazujący, że Piotr dalej potrafi. To jest ważne, bo on takiego swojego super skoku na ścisłą czołówkę, no to nie miał od naprawdę dosyć dawna. Podejrzewam, że to mógł być 24 rok i nie wiem, Planica jakaś albo Lake Placid, bo tam był chyba czwarty i piąty, z czego no Planica wiadomo, że też na skoczniach do lotów zawsze Piotr się lepiej prezentował. 14 Maciej Kot, bardzo mnie to cieszy, że udało mu się w końcu przełamać, bo tak często było z Maciejem Kotem, że nawet jak był w niezłej formie, to czegoś brakowało w tych konkursach, tu nie brakowało niczego, skakał optymalnie tak jak potrafi, 127,5 i 124 metry, super. Jedzie do Klingenthal za Aleksandra Zniszczoła, no zasłużył sobie na ten wyjazd, co by nie mówić.
Widać, że też chyba odpowiada mu skocznia w Wiśle. Też zobaczymy, jak będzie to wyglądało po przeniesieniu na inną skocznię, bo on mówił przed sezonem, że ma problem właśnie z dostosowaniem bodajże pozycji najazdowej przy przechodzeniu z jednej skoczni na drugą, że też tak było na zgrupowaniu, że w Wiśle szło mu super, a w Zakopanem się trochę to wszystko posypało i wtedy też właśnie padł ten post taki, że to zgrupowanie pokazało Maciejowi, jak wiele może się zmienić w krótkim czasie. Taki post, który nas trochę zaniepokoił. 25 Wąsek, 27 Stoch, no nie ma się absolutnie czym zachwycać, ale fajnie, że chociaż zapunktowali. Zniszczoł 39, Joniak 46. Myślę, że Klemens zrobił tutaj swoje. To był niezły skok mimo tej niskiej pozycji, 119 metrów. Spytałem go po konkursie, czy dałby radę porównać jakoś te skoki jakościowo do tego, co prezentował latem w Pucharze Kontynentalnym, gdzie potrafił też do czołowej dziesiątki się już przebić. Powiedział, że ciężko to porównać, ale że chyba trochę słabsze były te skoki. I też myślę, tak patrząc na te treningi, że są tutaj jeszcze pewne rezerwy, ale fajnie, że mamy już kolejnego dwudziestolatka, który przy swoich dobrych skokach jest w stanie na luzie przejść przez kwalifikacje choćby, no nie? No bo jeszcze rok czy 2 lata temu takich zawodników po prostu nie mieliśmy. Tu ewidentnie ci nasi młodzi idą do przodu. Adam Niżnik niestety się przewrócił w kwalifikacjach, bo ja właśnie nie powiedziałem tu o kwalifikacjach nawet chyba, kto w nich odpadł. No odpadł w nich Adam Niżnik i Dawid Kubacki. No i Dawid Kubacki to jest duże rozczarowanie. Jakub Wolny, tak jak powiedziałem, nie wystartował. Niżnik się przewrócił, ale skoczył na tyle krótko, że i tak nie miałby szans raczej awansować, bo tam jeszcze mu pod narty podwiało. Szkoda, no bo w Pucharze Kontynentalnym na podobnym poziomie skakali z Joniakiem, no tu Klemens lepiej. No i na koniec największe objawienia, największe rozczarowanie, jak zwykle nie będę mówił o zwycięzcach, o takiej ścisłej czołówce, żeby po prostu nie było zbyt oczywiste. W objawieniach na pewno dwójka Polaków, Kacper Tomasiak i Piotr Żyła. Myślę, że mimo wszystko Valentin Foubert i Władimir Zografski, oni już od jakiegoś czasu prezentują dobry poziom, ale no tutaj tak się utwierdzili <laughs> w tym przekonaniu, że rzeczywiście są teraz skoczkami na czołówkę. Może Nakamura, bo naprawdę fajny weekend. Na pewno Niko Kytosaho tutaj do objawień. Schuster myślę, że nie, bo to było wiadomo, że stać go na dobre skoki. Myślę, że Witalij Kaliniczenko za kolejny punkcik. I czy ktoś jeszcze tutaj zasłużył na to miano zaszczytne? No nie jestem, no Jason Colby może. Jason Colby fajny weekend miał, no tak dwa razy na przełomie drugiej i trzeciej dziesiątki. To Colby i Ilia Mizernych. I w sumie Roman Koudelka sobie zapunktował. No to dajmy też Koudelkę, Mizernycha. I Macieja Kota w sumie. I Macieja Kota też jak najbardziej. Myślę, że tutaj zasługuje, wywalczył sobie miejsce w składzie.
Dobry weekend w wykonaniu Macieja, mimo tego pierwszego słabego dnia. No i największe rozczarowania. Zazwyczaj łatwiej jest znaleźć jakieś rozczarowania. No tu na pewno Wellinger i Geiger. Geiger dwa razy odpadał w kwalifikacjach, Wellinger też tutaj ogony tabeli. Fatalny weekend w ich wykonaniu. Nie wiem, co się z nimi stało. Ale taki zjazd w jeden sezon przygotowawczy, jeszcze biorąc pod uwagę, że starzy też wcale jeszcze nie są, no jest to ciekawe zjawisko, no ale zdarzające się czasami w skokach. Kto tu jeszcze na rozczarowanie zasłużył? No myślę, że nie, no dobra, Niżnik może nie, no bo to, ale Dawid Kubacki, ale Kamil Stoch, myślę, że jak najbardziej. Myślę, że Tate Franz, Sakutaro Kobayashi strasznie, strasznie zgasł Sakutaro po tym dobrym lecie i dobrym początku sezonu, bo to już kolejny słaby weekend w jego wykonaniu. Žiga Jančar jakieś punkty zdobył? Chyba nie zdobył. No to też Žiga Jančara by można tutaj dać. On chyba nawet się nie zakwalifikował do drugiego konkursu, z tego co widzę. Ja też patrząc na lato można by tutaj więcej się spodziewać po tym chłopaku. Franz Tate, nie wiem czy powiedziałem. Włosi tak kiepsko dosyć, znowu bez punktów żadnych, jeszcze Insam zdyskwalifikowany w drugim konkursie. No myślę, że Włosi, Bresadola i Insam na pewno. Na pewno Maximilian Ortner, Benjamin Estvold myślę, że tutaj trochę rozczarował. No i dziś to na tyle. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia niebawem.